Cześć, dzisiaj mam dla Was nietypowy odcinek, bo w Szlejchach będzie, będzie, będę opowiadać z książki, przeistoczę to w szlejchy. I będzie takie jakby książka trzy D. Zapraszam do oglądania. W głównych rolach będą Ingela, Elina, Agnes, Hanna, Matis, Erik, Simon i starsze dziewczynki Josan, Linda, Jenny i Sara. A filmik ma tytuł Lato z Sigge. A teraz powiem Wam, jakie konie to które. To jest Sappo, Sam, Sigge, Jap, Molly i Nanu. No to teraz czekamy tylko na Elinę, Matis, Hannę i Agnes. Kiedy one przyjdą? Nudzi mi się. Mi też, mi też. Poczekajcie chwilę. Chciałybyście przecież, żebyśmy czekały na was, gdybyście się trochę spóźniły. No tak. Myślicie, że na nas zaczekają? Pewnie tak, Ingela zawsze na nas czeka. To prawda. No, ale ciekawe, jakie będziemy miały konie. Mam nadzieję, że ja dostanę Japa. A ja Sigusia, a ja Molly. Molly jest najlepsza. A ja mam nadzieję, że dostanę sama. Dobra, dziewczyny, chodźcie już, bo się spóźnimy. O, idą! I widzisz, poczekali. Nie, nie było się o co martwić. W sumie. Dobra, dziewczynki, podejdźcie tu. Dobra, chodźcie do stajni, tam wam przydzielę konie. Dobra. Elina weźmie Sig- Sigusia. Tak, Sigge, jesteś mój. Mm. <laughs> Hanna weźmiesz Molly. Tak, dobrze. Agnes, ty dostaniesz Japa. Okej. A ty, Matis, mogłabyś spróbować jazdy na Molly. A co z Samem? Bardzo bym chciała, żebyś spróbowała jazdy na Nanu. Możemy to potem zmienić, jeśli nie będzie ci pasowało. Nanu jest wspaniała. Przecież ona gryzie. Pomogę ci. Nanu jest miła, jeśli cały czas ma tego samego jeźdźca. Tak, to prawda. Jestem pewna, że będziesz się dużo lepiej bawić, jeśli będziesz na niej jeździć, niż jak będziesz walczyć z Samem. Co ty na to? No dobrze. Dobra. Erik weźmiesz sama w te... Będziesz jeździł na samie w teren, a Simon na maneżu?
Ale przecież Erik i Simon mieli jeździć na Sappo. Sappo nie da rady jeździć tak długo jak pozostałe konie. Erik będzie go zabierał na krótkie jazdy na maneżu, a potem Simon będzie na nim jeździł po lesie. A ja będę go prowadzić. Tyle wystarczy. No to możecie iść, iść już po kantary i, i na padok po konia. Dobrze. Mamy już kantar, więc idziemy po Sigusia. Sigge! Sigge! Dobra, idę do niego. Sigge. Przecież będziesz mogła się zamienić. Przecież będziesz mogła potem się zamienić. Nie będziesz chciała. Miałam Nanu na, na, miałam Nanu na moim pierwszym obozie i bardzo dużo się nauczyłam. Hmm, lubię wszystkie konie. Nic się nie stało. Sigge! Cześć. Po założeniu Sigusiowi kantara. Ale pięknie pachniesz. Jesteś aż taki zmęczony. Po przyprowadzeniu wszystkich koni do stajni. Myślę, że konie też uważają, że obóz to miły czas. Po prostu wydają się na zmęczone. Nanu jest słodziutka. To może teraz będziesz miała nowego ulubionego konia. Może tak właśnie będzie. Ale ja nigdy nie będę miała innego ulubionego konia. Jestem Sigusiową Amazonką. Po osiodłaniu i wyczyszczeniu koni. Wszyscy gotowi? To teraz idziemy na ujeżdżalnię. Po przyjściu na ujeżdżalnię. Po wsadzeniu wszystkich na konie. Dobra, jeździmy stępem. Ty, ty, ty. No. Wałach nie lubią Sappo. Klaczy nie mają nic przeciwko, żeby Sappo był obok nich. Oni zawsze muszą się jakoś kłócić. Ratunku!
Stop! Opuszcza się w dół! Wstawaj! Koniec już tych głupot. <laughs> Przecież ostrzegałam, że będzie trudno. <laughs> Dobra, Sa Erik, Erikowi już wystarczy jazdy na dzisiaj. Możesz iść go, możesz iść Sappa rozsiodłać. No dobra. Chodź. Oj, ty potworze. Dobra, teraz ustawię wam drągi i po kolei będziecie jeździć w kłusie. Proszę, Elina. Dobrze. Simon. Starajcie się nie dotykać żadnych drągów. Matis. No, Nanu nie jest najlepsza w jeżdżeniu drągów. Ale i tak dobrze jej poszło. Dobry konik, Nanu. Super, Molly. Przesuniemy trochę drążki. No, dawaj jab. Hmm. Jab jak zawsze ospały. Dobra, na dzisiaj już koniec. Zsiadamy i idziemy do stajni rozsiodłać konia. Po rozsiodłaniu koni. Dor- dobra, teraz czas na mycie koni. Super! No to trzeba te, je teraz przyprowadzić do płotu i tam macie przygotowaną gąbkę razem z wodą i obok jest pudełko z mydłem. Oczywiście dla koni. I róbcie to podwójnie. Najpierw Erik i Elina, potem Matis i na przykład Agn... Y, Matis i Hanna, a na końcu Agnes i Simon. Dobrze? Tak. Dobra, możecie iść. Elina i Erik. Po założeniu koniom kantarów. Erik, idziesz? Poczekaj chwilę. Mamo? Tak? A mogę wziąć sama na mycie, czy muszę Sappo? Lepiej weź Sappo, bo potem y, nie wiem, czy Simon by sobie poradził z y, Sappem, dobrze? Dobra. No to idziemy. No chodź, Sigge. Mm.
Stój. No to myjemy. Dobra, konie są namydlone. Teraz trzeba spłukać. No i teraz jedynie wy, wytrzeć konie trzeba ścierką, y, ręcznikiem i odprowadzić do stajni. Po wytarciu koni. Dobra, konie wytarte, idę odprowadzić Sappa. Po umyciu wszystkich koni. Dobra, to jest mokro, potem to posprzątam. A teraz idziemy zaprowadzić konie na padok. Dobra, to my idziemy odprowadzić na padok. Stój. I lecisz. Mm. Mm. No chodź sami. Stój. No, leć. Mm. No chodź. No leć. Mm. No dobra, pójdę tam na chwilę. Scylla, Robin. Mm, no cześć, Scylla. Robin? Mm. Mm. Spokojnie, Samira, nie, nie robię im nic złego, tak? Mm. Cześć, Salsa. Cześć, słodka. Po przeprowadzeniu wszystkich koni na padok. Wspaniałe końskie życie. A teraz wybiorę dwie osoby, albo nie, cztery. Żeby, dwie osoby, żeby prowadziły Samirę i Salsę, bo y, musimy je dać do boksów, y, a potem Erik i Simon, y, Erik i Simon y, je wyczyszczą, albo nie, starsze dziewczynki, bo one dzisiaj prawie w ogóle nic nie robiły przy koniach. No, a dwie osoby z tyłu będą zaganiać źrebaki, żeby poszły za nami, dobrze? No to żeby prowadzić Samirę i Salsę, wezmę do Samiry wezmę Elinę, a do Salsy Matis. A z tyłu będą szli Erik i Simon, dobrze? Dobrze. No to możecie iść po konie. Samira! Po założeniu, po założeniu Samirze i Salsie kantarów. No dobra, to idziemy.
A patrz. Mm. Po przyprowadzeniu klaczy i źrebaków do boksów. No dobra, super, dobrze sobie poradziłyście. A teraz dzisiejszy dzień dobił, dobiegł końca, więc do zobaczenia jutro, dziewczynki. A, do zobaczenia. Pa, Ering, do zobaczenia. Pa. Jeśli filmik wam się podobał, podobał, bardzo się podobał, dawajcie łapki w górę i subskrybujcie. Nie, kopyta w górę, bo my mamy kopyta, a nie łapki. O Boże, Stilla. No właśnie, Stilla ma rację. Robin. No więc jeśli filmik wam się podobał, dawajcie łapki w górę lub kopyta i subskrybujcie. Pa! Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Jeśli pod tym filmem będzie dwieście łapek w górę, nagram drugą część tego filmiku. Do zobaczenia.